W dzisiejszym archiwalnym odcinku zajmiemy się nową Hondą CR-V, której czwarta generacja przeszła uatrakcyjniający facelifting w 2014 roku. Zapraszamy do oglądania. Honda CR-V urodziła się i dorastała jako samochód sportowo-użytkowy. Skrót CR-V oznacza w tłumaczeniu na angielski Compact Recreational Vehicle bądź też Comfort Runabout Vehicle. Pierwsza generacja pokazana została w 1995 roku w Tokio. Została zbudowana na bazie szóstej generacji modelu Civic. W 2001 roku zadebiutowała druga wersja popularnego SUV-a. W standardzie pojazd wyposażono w automatycznie dołączany napęd na wszystkie koła. Przez wszystkie lata stylistyka ewoluowała, a sama bryła się powiększała, co widać patrząc na trzecią oraz końcową czwartą generację. Patrząc na stylistykę najnowszej Hondy CR-V, łatwo dojść do wniosku, że styliści japońskiej marki zapatrzyli się na kulturę europejską i postanowili stworzyć samochód lepiej oddający ducha tutejszej motoryzacji. Najwięcej zmieniło się w przednim pasie. Przestylizowano reflektory, atrapę chłodnicy oraz zderzak. Dodatkowo oczywiście pojawiły się modne światła dzienne LED. Do tego uwagę przykuwają gustowne aluminiowe obręcze kół. Również tył uległ zmianie, zresztą sami popatrzcie. A wnętrze?
Wsiadając do nowej Hondy CR-V, od razu myślę, że rzuca się w oczy prostota deski rozdzielczej, no bo to jest minimalizm, tak?
Minimalizm delikatny, tak. Tak, tutaj na środku samym jest taki najbardziej miękki element, tu już są twardsze, na górze i na dole, ale tu jeszcze jest taki element.
Ale no nie zapomnę, co powiedziałeś mi, że właśnie ten element wygląda lepiej niż w testowanym BMW X6.
Tak, wygląda tak.
No, bo mieliśmy też taki element.
I w dotyku, i wizualnie prezentuje się znacznie lepiej.
Tak, tak. Przyjemnie. Same zegary są, no, czytelne. Tutaj po prawej stronie znajduje się taki, no jakby trochę zbędny jak dla mnie ten wyświetlacz, bo tam nie wiem, do czego on służył.
Tak, w ogóle się z niego tak naprawdę nie korzysta i ja włączyłem tam jakąś opcję tylko wtedy, gdy szukałem przycisku do zmiany tego wyświetlacza w zegarach i wtedy przez przypadek włączyłem, a tam to jest takie...
Aha. Ten układ przycisków na kierownicy strasznie mi się kojarzy z Lexusem. Tak trochę wygląda bardzo podobnie do Lexusa. No i sama kierownica jest w porządku, no tutaj deska rozdzielcza jest ok. Jeżeli chodzi o widoczność, to jest naprawdę dobrze. Jeżeli mamy problem z parkowaniem, to może pomóc nam opcjonalna kamera cofania, której obraz się wyświetla tutaj na tym wyświetlaczu. Fotele są...
Wygodne, mają trzymanie boczne, wykończone są skórą oraz alkantarą i to jest duży plus, ale warto może powiedzieć coś o tym, co znajduje się na samym środku, czyli o ekranie komputera pokładowego.
Półskóra taka jest, no.
I nie wygląda on jak ekran seryjnie montowany w samochodach, wygląda jak taki wstawiony, prawda?
Tak, właśnie. Jak taki Clarion.
Tak.
<laughs> Albo coś takiego.
No i tutaj mamy system Android.
Widget.
No i niestety ja bym nie pochwalił tego systemu. No, Honda się zachwyca nim, chwali. Jest to 7-calowy ekran dotykowy. No ten dotyk, no, mam wrażenie, że chyba jest pojemnościowy, tylko nie zrobiony, nie jest jakoś zrobiony świetnie.
Trzeba mocno nacisnąć, ale działa. No tak, tak. Jak na takim średniej klas tablecie troszkę.
Jest to...
Takie...
Niewiele widać na tym ekranie na pewno.
Tak, może jest najjaśniejszy, jaki może być tylko.
Niewiele widać, bo przeszkadzają sunshiny. Też on powinien być bardziej wyprofilowany w stronę kierowcy, tak myślę sobie, jeżeli już zakładają, że...
Mhm.
Ale intuicyjny chyba nie jest, bo ja nie korzysta się z niego z przyjemnością i w ogóle w sumie cieszyłem się, że się wyłączał, bo <laughs> i tak z niego nie korzystałem.
Nie, nie jest intuicyjny, nie korzysta się z niego łatwo. Tak. Warto pochwalić to, jak Honda zagospodarowała przestrzeń w modelu CR-V, bo oprócz tej takiej półeczki, która tak naprawdę jest osłoną przeciwsłoneczną dla tego małego ekranu, mamy tutaj ciekawe takie miejsca, tak, bo tu może być na telefon, duży, tak, schowków mamy w drzwiach tak naprawdę trzy, od największego na dole po najmniejszy tutaj.
No schowków jest dużo. Tu właśnie, tu jest jeszcze tak, tu. No to jest fenomen tego, to nie jest często spotykane w autach.
Podłokietnik jest,
Tutaj również jest po lewej stronie kierowcy, ale nie będę.
tak, no schowek przed nogami pasażera jest dość duży, no i podłokietnik nie jest może olbrzymi, ale jest bardzo głęboki. Mam tutaj złącze HDMI oraz dwa USB, ładowarkę, gniazdo zapalniczki i tutaj doczepić nie można. Tutaj mamy wszystko tak naprawdę, czego wymagam od samochodu. Tutaj mamy.
Zanim wsiądziemy i odjedziemy, zwróćmy jeszcze uwagę na bagażnik oraz silnik. Pod klapą bagażnika znajdziemy 589-litrowy kufer, który z łatwością powiększyć można do 1648 litrów. Sam bagażnik jest foremny i niezwykle wygodny, a duża uzyskiwana po złożeniu tylnych foteli przestrzeń pozwoli przewieźć wiele rzeczy. Pod maską znajduje się benzynowy dwulitrowy silnik o mocy 155 koni mechanicznych oraz maksymalnym momencie obrotowym równym 192 Nm. Oprócz tej jednostki występuje jeszcze 1.6 i-VTEC 160 koni, 1.6 i-VTEC 155 koni oraz 1.6 i-VTEC 120 koni. Silniki występują w wersjach z napędem na obie osie oraz na przód. Ruszamy.
Już ruszyliśmy i na sam początek powiem o silniku, który znajduje się pod maską naszego potwora, naszego suwa potwora Hondy CR-V. Jest to benzynowy dwulitrowy silnik i-VTEC o mocy 155 koni mechanicznych, który nie ma problemów z dynamiką i to jest bardzo dobra wiadomość, ponieważ w ociężałych suwach często zdarza się, że również nie potrafią przyspieszać, nie potrafią osiągać wyższych prędkości, a tutaj ten radzi sobie naprawdę nieźle z tym, co nas po prostu cieszy.
Sama jednostka napędowa współpracuje z sześciobiegowym manualem, który typowo dla Hondy jest naprawdę precyzyjny, jakby ta praca z nim jest niesamowicie przyjemna. Ja strasznie lubię ten mechaniczne takie odczucie, które daje praca tym lewarkiem.
W naszej Hondzie CR-V mamy zastosowany układ na 4 koła real time, w którym to hydrauliczne rozwiązanie zostało zastąpione elektronicznie sterowanym i mamy niejako lepszą kontrolę nad układem kierowniczym. Te koła reagują szybciej na skręcanie, więc to jest zaleta, warto chyba się rozwijać i zastępować układy takie bardziej manualne czymś elektronicznie sterowanym.
Co do spalania, no to w cyklu miejskim osiągamy, właściwie nie siląc się za bardzo na eco-driving, osiągamy około 8,5 litra na 100 km. No więc to jakoś nie jest bardzo mało, ale jak na suwa może być. W Hondzie CR-V posiadamy samoadaptacyjny układ kierowniczy, który dostosowuje charakterystykę pracy pompy wspomagania do prędkości jazdy. I tak oczywiście im szybciej, tym to wspomaganie będzie mniejsze, a im wolniej, tak przy prędkościach parkingowych wspomaganie będzie o wiele, wiele większe i ta kierownica będzie chodzić naprawdę delikatnie.
Na zawieszenie w naszej Hondzie również nie można narzekać. Z przodu mamy kolumnę MacPhersona, z tyłu układ wielowahaczowy i bez problemu radzimy sobie z pokonywaniem wszelkich nierówności. Wręcz można je pokonywać przy większych prędkościach. Samochód nas tak naprawdę kusi delikatnie, ale powstrzymujemy się, żeby nic się złego nie stało. Na to jest takie zawieszenie, jakie wymagamy od tego typu pojazdów. Duży plus.
Na koniec ceny. Minimalnie za nową Hondę CR-V z silnikiem 1.8 i-VTEC oraz manualną skrzynią biegów zapłacicie około 72 tysiące złotych. Za najtańszą opcję wyposażeniową i silnikową z 1,6-litrowym dieslem i-DTEC zapłacicie około 83 tysiące złotych. Piszcie, co sądzicie o tym samochodzie. Dzięki za oglądanie odcinka i zapraszam do oglądania kolejnego archiwalnego testu już jutro. Do zobaczenia.